Dzieci są takie same. Dziecko to nie jest jakaś istota, która patrzy się pod zupełnie innym kątem na rzeczywistość, która nie odczuwa wstydu, którą można obrażać. Nie, nie, nie. To bardzo niebezpieczne zachowania, które nawet jednorazowo takie uderzenie dziecka, ono może powodować już pozostawianie takich, można powiedzieć, śladów na duszy tego dziecka. Witajcie kochani. W dzisiejszym odcinku chciałbym poruszyć temat, o który byłem pytany przez niektórych, a mianowicie co psychiatria sądzi na temat klapsa, czy klaps jest właściwą formą dyscyplinowania dzieci i w ogóle co sądzi psychiatra na temat bicia dzieci. No, nie powiem nic odkrywczego, jeśli stwierdzę, że rzecz jasna bicie dzieci, znęcanie się nad dziećmi jest czymś absolutnie nagannym, ale jak nagannym, to myślę, że nie wszyscy z nas zdają sobie z tego sprawę. Powiem tutaj o jednej kwestii na początku. Otóż no, wszyscy byliśmy pod wrażeniem dramatycznej historii małego Kamilka, który został zamordowany no, przez ojczyma na w zasadzie oczach matki. Okropna historia. Skutkowała ona powstaniem takiej ustawy Lex Kamilek. Ale pamiętajmy, że zanim ktoś decyduje się dziecko bić, torturować, pomiatać nim aż do takiego stopnia, że dziecko ginie, no to zaczyna się to właśnie od bicia, tak? Bardzo często takie osoby właśnie były bite przez ojca, przez matkę, czy to w twarz, czy to po ciele. To bicie nie musiało być jakieś nawet bardzo drastyczne, ale wywoływało kumulację u takiego dziecka agresji. I no niestety, kiedy takie dziecko stało się człowiekiem dorosłym, to ta agresja znalazła takie inne ujście. Bardzo często zachowujemy się tak, jak wobec nas się zachowywano. W związku z tym, no, niestety, no, często się zdarza, że nawet być może dziedziczymy takie agresywne zachowania i one poprzez takie oddziaływania behawioralne przenoszone z pokolenia na pokolenie mogą niestety w kolejnych pokoleniach dawać takie rezultaty, jak w historii z Kamilkiem czy wielu podobnych historiach. Trzeba przerwać taki łańcuch tej przemocy, łańcuch z pokolenia na pokolenie się przetaczający, ponieważ naprawdę, jeżeli tylko tam raz czy na jakiś czas uderzymy nasze dziecko, to nie wiemy, Czy to się nie będzie kumulować w nim i czy w kolejnych pokoleniach nie da to takiego zgubnego rezultatu, jak w tej dramatycznej historii, którą widzieliśmy. Tak więc, mówiąc krótko, nie bijmy naszych dzieci, chociażby z tego powodu, żeby nasze wnuki czy prawnuki nie padały ofiarą bardzo dużej agresji. Ale czy zwykły klaps, czy zwykłe takie skarcenie, uderzenie dziecka, nie wiem, które coś tam złego robi w supermarkecie, czy nie wiem, w jakimś tam autobusie, powinno mieć miejsce, czy jest uzasadnione, czy jest usprawiedliwione? Otóż odpowiedź brzmi nie. Dlaczego? No dlatego, iż tego typu zachowanie wobec dziecka jest upokorzeniem tego dziecka. Jest odebraniem mu godności. Dziecko tak samo reaguje jak dorosły. No, czy wyobrażamy sobie, że ktoś z nas mógłby zaakceptować, że ktoś uderzył go, tak? Czy w twarz, czy jakimś tam narzędziem, czy nawet, nie wiem, w tyłek w miejscu publicznym, czy nie w miejscu publicznym, tak? Nikt z nas tego nie zaakceptuje. Dzieci są takie same. Dziecko to nie jest jakaś istota, która patrzy się pod zupełnie innym kątem na rzeczywistość, która nie odczuwa wstydu, którą można obrażać. Nie, nie, nie. To bardzo niebezpieczne zachowania, które nawet jednorazowo takie uderzenie dziecka, ono może powodować już pozostawianie takich, można powiedzieć, śladów na duszy tego dziecka. Jakie skutki będą tego? No, skutki tego będą takie, że dziecko traci pewność siebie. Przestaje być ufne we własne możliwości. Przestaje czuć wsparcie rodzica, przestaje ufać rodzicowi. Pojawia się tendencja do manipulowania takim rodzicem, okłamywania go, bo później się na przykład boi takiej cielesnej kary, prawda? Kumulacja tych elementów niestety prowadzi do bardzo zgubnych elementów, do zgubnych rezultatów. Tak? Taka osoba młoda, która później jest niepewna siebie, jest pełna lęku, jednocześnie ma w sobie sporo agresji, no nie będzie wybierać takich życiowych wyborów, na jakie decydowałaby się, gdyby czuła wsparcie tych swoich bliskich, tak? Czuła wsparcie, czuła tą miłość. Czyli mówiąc krótko, ktoś nie zdecyduje się być inżynierem, a być może mógłby być wybitnym konstruktorem, tak tylko pójdzie pracować na budowę za kilkukrotnie mniejsze pieniądze, prawda? I tak dalej, i tak dalej. Tak więc takie zwykłe, jednorazowe uderzanie dziecka też powoduje traumę. Przypomnijmy sobie ze swojego dzieciństwa, czy ktoś, czy ojciec, czy matka, czy dostaliśmy, tak? Bardzo często się zdarza, że dziecko pamięta, tak, tam kiedyś za to i za tamto, tą przewinę to tam uderzyła mnie, nie wiem, babcia ścierką, albo tata pasem, albo mama ręką. No właśnie, po wielu latach pamiętamy to, tak? A nasz system nerwowy, nasz mózg, on to pamięta dożywotnio i taka właśnie rana, która jest na duszy, ona jest dużo bardziej niebezpieczna niż ta rana, która jest na ciele.
Zachowania agresywne wobec dzieci, nawet te jednostkowe, mogą prowadzić do zaburzeń późniejszego życia seksualnego u młodych ludzi. I takie osoby, które były w jakiś sposób maltretowane w dzieciństwie, mogą później przejawiać tendencje do zachowań sadomasochistycznych, mogą przyjmować postawy sadystyczne, dominujące w życiu erotycznym, czy też postawy uległe. Jakkolwiek tego typu zachowania, jeżeli w parze jest zgoda na to, obustronna zgoda, żeby tak się zachowywać, no nie uchodzą za patologię. W wielu wypadkach może to ograniczać, utrudniać życie seksualne, oddalać tą bliskość. Tak więc o tym też trzeba pamiętać. Zwłaszcza że zdarza się, w szczególności jeżeli ojciec okazuje agresję córce, że pod pretekstem kary cielesnej dochodzi do molestowania seksualnego. Sam znam taką sytuację, gdzie ojciec kazał córce się obnażać, wypiąć pośladki, po czym wymierzał jej takiego klapsa. No, był to swego rodzaju ceremoniał. To nie była sytuacja jakiegoś takiego gwałtownego, odruchowego, prawda, nie wiem, skarcenia dziecka, które właśnie na przykład, nie wiem, oblało nas kawą, tak? Nie, nie, to był taki ceremoniał i prawdopodobnie za tym stały różnego rodzaju bardziej bądź mniej ujawnione perwersje seksualne u tego człowieka. Czy on takie zachowania przejawiał, czy był ofiarą podobnych zachowań w dzieciństwie, tego nie wiem. Natomiast wiem, że, bo z takimi przypadkami się spotykałem, no, bardzo poważnie później rzutowało to na życie seksualne, na potrzebę bliskości, na zdolność na przykład dojścia do orgazmu chociażby osób, które w taki sposób fizyczny, nawet rzadko i nawet wydawałoby się delikatne, no bo co to takiego, jeden klaps, prawda, na pupę, ale były maltretowane. Tak więc bardzo, bardzo ważne, żeby na to uważać, ponieważ przemoc fizyczna wobec dziecka, wobec młodego człowieka, ona może prowadzić również do osiębłości płciowej, w ogóle prowadzić do takiej nieufności, która uniemożliwi później człowiekowi w dorosłym życiu nawiązywanie trwałych relacji, trwałych znajomości z drugą osobą. Zatem dlaczego tak powszechnie się dzieje, że niestety rodzice czy dziadkowie uderzają, biją swoje dzieci? Dlaczego w społeczeństwie uważa się, że taki klaps to, prawda, zdrowa reakcja, zupełnie naturalna, że to ona może hartować wręcz dziecko, że dziecko, które nie jest w taki sposób karane, będzie nieodporne. Nie, to jest nieprawda.
Są badania bardzo duże, bardzo poważne, które wykazały, iż właśnie dzieci z takich dobrych domów otoczonych ciepłem wyrastają później na silnych, nie wiem, mężczyzn czy kobiety i to są bardzo dobrzy żołnierze, a takie osoby, które były maltretowane w dzieciństwie, kiedy później trafiają na przykład do wojska, no bardzo często padają ofiarą PTSD dość szybko. Tak? Tak więc w żadnym wypadku doświadczanie przemocy nie jest hartowaniem. Tak? I wreszcie czemu i w jakich okolicznościach decydujemy się uderzyć to dziecko? No kiedy nie jesteśmy w stanie się opanować, ale też dotrzeć do niego argumentami, tak? Zamiast tego powinniśmy dziecku wytłumaczyć, co złego robi, tak? Owszem, w pewnych okolicznościach trzeba dziecko, nie wiem, przytrzymać, tak? Trzeba dziecko czasami nawet wynieść z jakiegoś pomieszczenia, tak? Trzeba gwałtownie to dziecko zatrzymać, złapać, nie wiem, za ubranie, bo ono podchodzi do krawędzi jakiejś, nie wiem, zbiornika wodnego, tak? Czy uderza w szybę, która może pęknąć, to dziecko pokaleczyć, tak? Czy wywołać jakieś straty finansowe. Ale tak jak mówię, czym innym jest przytrzymanie tego dziecka, a czym innym jest bicie. Bicia dziecka nigdy nie należy stosować, jest to droga donikąd. I tym akcentem chciałem zakończyć nasze dzisiejsze spotkanie. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Tradycyjnie proszę o subskrypcję, proszę o udostępnianie. Jeżeli pojawi się pod odcinkiem jakaś dyskusja, to służę uprzejmie. Bardzo dziękuję.